Yo, siemano, z tej strony Michał, jesteśmy w Robloxie i to jest gra, na której gra mnóstwo osób, a mało ją zna, ale naprawdę fajna, tylko powinni zrobić zmianę języków, bo ja totalnie nie rozumiem, co tu jest napisane. Arabasil! Co? Ale już się wszystkiego nauczyłem. Także usuń, a tu jest spawna.
I ty to wiesz. I ty to wiesz.
Focus.
Tyle się Michał nauczył.
Megan. Chwila, Megan. O, fajny Megan. Podoba mi się. Please. Dobra, jesteś. Aha, dobra, ale jeszcze 4 doblo 3 to. Wow! Dlaczego nie chcę jeździć? Ja nie wiem, które chcą jeździć, a które nie. O, z Insignią miałem problem, ale już wiem, jak to zrobić. Od razu na kilometry. Dobra, postaram się trochę pojeździć po tej mapie, ale to będzie mega trudne. Ten samochód ledwo przyspiesza, mimo że ma turbo. Aaaa! GSE? Co to za skrót? Nie, chwila. I w ogóle jest nowa strzałka w Robloxie, czego totalnie nie zauważyłem. Okej. To jedźmy. Trochę po mieście postaram się pokręcić. O, i tu się wszyscy odradzają. Zapomniałem, jak to się nazywa, także wam nie powiem. Jedźmy sobie. Nie. O Boże. Nie! Wyjadę? Na luzie.
I jedźmy sobie tą trasą. Nie wiem totalnie, gdzie ona nas zaprowadzi. Co jest? Serio, to aż takie strome. I trzymajmy się przepisów, ale tu skrętność jest tak słaba. Także trzymajmy się przepisów. Wykręci. Jest. Na szczęście nie jest zbyt mocno nagrzany ten samochód. I dlaczego tu jest tak stromo? Ten samochód od zwykłego zjazdu z górki nabiera prędkości. Jak to super! I normalnie jest wszystko, nawet redukcja biegów. Problem w tym, że mało co widać. Ty! Jakaś wieś. Wieś, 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 wieś. Ty i ja taką super mega luksus insignią. Staczam się! Serio, po wodzie można jeździć. Ale dobra, dojechaliśmy. Nie, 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 nie. Nie wjadę pod górę. Może tu się inny samochód przyda. Tylko na górze by sobie teraz. Czy to jest jakaś chińska wioska? Tyle jechałem, by zobaczyć chińską wioskę. <laughs> Dobra, jedziemy transitem. Nie ma co. Sobie transitem pojedziemy. Czy on ma napęd na tył? Serio. Ciśniesz tym transitem. No. Ten transit nie chce jechać normalnie.
O Boże, a okazywał się taki dobry. I chyba w życiu w przyszłości nie będę transitem jeździć. Jak poleciał. Nie, nie, proszę, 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 proszę. Dobra, teraz możemy już pocisnąć. Wow! Wow, wow. Okej, przyspieszamy, to jest dobrym znakiem. Nie możemy w tym tranzycie prędkości stracić, bo to byłby wielki aut. A szczególnie jak jedziemy pod górę. Jak wygląda od środka? Nieźle! Takim autem mogę jechać w Robloxie. No fajnie, radio. No i dobra, i się ciśnie, nie? Nie ma problemu. Serio zwalniamy? Z jakich to niby przyczyn zwalniamy? Chciałem tylko dojechać do miasta. Tyle powiem w temacie. A jak się uda dojechać transitem do miasta, no właśnie, jesteśmy złomiarzami, a potem musimy tam wrócić. O, to jest misja na dziś. Zajechać do miasta, zabrać graty i jechać z powrotem. Jesteśmy złomiarzami tutaj na tym serwerze. Szkoda, że się nie da tego bagażnika otworzyć. To byłby naprawdę wielkiego plusa dał. I trzeba tam zajść do sklepu i dobra. I to jest na dziś zadanie. Ale w ogóle ten transit ma ciężko stówę wykręcić. A ten transit jest nowy, 2016-17. I niemożliwe, żeby stówy nie umiał wykręcić. I po co autor robi 240 na liczniku, skoro to tak się nie sprawdza. No nie! I o czymś takim mówiłem. To z tym będzie właśnie problem. No nie, jeszcze się wywaliło. O Boże.
Muszę nowego transita. Halo? No, musimy się resetnąć. Oby zadziałało. Chyba Roblox dał nam do powiedzenia, że nie da rady i to już na tyle. Pa!